Cześć, witam Was w filmiku z wymiany. Wymieniłam się z Wiki333 na... Ja jej dałam jednego pet shopa, ale dość cennego, wydaje mi się tak sobie. Okej, więc zaczynajmy. O! Mamy tutaj pięknie zapakowaną przesyłkę. Więc zaczynamy. Poczekajcie. Tutaj otworzę. No i będę wyjmowała po kolei, tak jak pierwszy z nich to taki słodziutki pudelek. No jest, <laughs> jak piszę pudelek. Ja nazwę tego pudelka Sky. Tutaj wam go pokażę, tylko jeszcze wam zapakuję. I nazwę go albo Sky, albo Dream. Tutaj akurat się zastanawiam jeszcze nad wyborem imienia, ponieważ to jest tak, że ja chciałabym nazwać ją, bo to będzie u mnie ona. Najpierw miała być to Sky, później miała być Dream i później wymyśliłam, mój brat wymyślił jeszcze jakieś trzecie inne imię. Więc jak na razie nie mam żadnego pojęcia, jak ją nazwiemy. Naprawdę nie mam. Ojejku, ciężko mi się wyciąga. Zaraz to wyciągnę, ale może pokażę wszystko, co tutaj mamy. Kolejny to jest akurat mój ulubiony, mój wymarzony short hair. Jest taki piękny. Tutaj mam taką ręczną kokardkę. Ma złoty brzuszek i łapki. I brokat w uszkach też takie pozłocone. Ale o, tutaj się szybciej. Szaliczek z gumeczek, ale bardzo ładny, bardzo mi się podoba. Tutaj mamy. Tutaj ma coś w uszku, ale to się wyjmie. O, dajcie mi chwilę. Dobrze, to się później wyjmie. Tak więc tu jest taki short hair. No ja nadal się będę męczyła z pudelkiem. O ja. O, tu. Czekajcie, chyba mi się uda. O! Pudelek jest taki według mnie bardzo ładny. I ja mam akurat jeszcze pet shopa, który jest według bynajmniej tego, co gdzieś tam czytałam na sprzedaży, to jest też pudelek, więc to będzie jego mamusia. Ojejku, on może coś ustać. To tak tutaj tak sobie leży. I ostatni jest tutaj. O, tutaj mam jeszcze takie inne akcesoria, ja zaraz pokażę. Mamy jeszcze innego kotka. Zaraz wam tego kociaka pokażę w sumie, bo on mi się bardzo podoba. No akurat kiedyś zawsze w sumie marzyłam, żeby mieć takiego kociaka. Więc tak. Wygląda on tak. Tu jest trochę, ma lakieru na łapkach, ale ja to chyba zmyję. Takie pazurki. Tutaj też jest trochę brudne, ale to się zmyje. I ma słodki kolczyk, więc to jest jak na razie to. I teraz może akcesoria wam pokażę.
Więc tak, pierwszym akcesorium, który tutaj dostaliśmy, mówię dostaliśmy, bo to ja i mój braciszek malutki, takiego słodkiego pluszeczka. Dostaliśmy też słodziutkie, takie małe pełno serduszek i dziękuję Ci jeszcze raz. Nie mogę się doczekać, ty dostaniesz, bo wiem, że bardzo Ci się marzyłaś o tym jamniczku. Tu mamy takie ciasteczko. W sumie nie mam żadnego jedzonka dla LPS-u, więc będzie idealnie. Dostałam jeszcze tutaj taki woreczek, kokardkę i oj, <laughs> wypadło mi jeszcze tutaj, bo miałam tutaj to jeszcze serduszko. Ono wypadło, ale mniejsza z tym. Więc to tyle. Dzięki Ci za wymianę i <laughs> nie mogę się doczekać, kiedy Ty wrzucisz filmik. Pa!